Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Kto powiedział, że deser musi być kaloryczny? Czasami mam ochotę na coś słodkiego, a nie chcę dorzucać sobie zbędnych kalorii i wówczas sięgam po jeden z takich sprawdzonych sposobów na coś słodkiego, ale mało kalorycznego. Jednym z takich patentów jest serek. Jeśli chcę taką wersję bardziej kalorycznie świadomą, to biorę chudy serek, ale oczywiście to może być dowolny serek o smaku naturalnym. Polewam go miodem, cynamonem oraz szczyptą chilli. Nie radzę rezygnować z tego chilli, dlatego że on daje takiego fajnego kopniaczka temu deserowi i naprawdę zyskuje on na smaku. Przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwilę pokażę, jak przygotowuję ten prościutki i szybciutki deserek. Zapraszam. Do miseczki wkładam jakieś 3 solidne łyżki chudego serka. Ilość według uznania. Ja tu akurat mam 3 takie bardzo czubate łyżki. Płaska łyżka miodu. Szczypta chilli bądź bardzo pikantnej papryki. Tak niedużo. I szczypta cynamonu. To już według uznania. I gotowe. Prosty, pyszny deser o takim trochę nietypowym smaku i w miarę niewielkiej ilości kalorii. Na pewno zdrowy. Polecam.